Witam wszystkich na konferencji pana Janusza Korwina-Mikke i szanownego gościa, pana Marka Migalskiego, eurodeputowanego z województwa śląskiego. Oddaję głos panu Januszowi.
Nie, panie Marku, może pan zacznie.
Dobrze, dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie i dziękuję Państwu za, za przyjście. Zdecydowałem się na to, że udzielę publicznego poparcia panu Januszowi Korwin-Mikke na funkcję senatora z okręgu siedemdziesiąt trzy. Jeśli Państwo pozwolicie, to w kilku zdaniach uzasadnię ten, tę, tę decyzję. Jest kilka powodów, dla których chciałbym, żeby Janusz Korwin-Mikke był reprezentantem tego okręgu i czynię to zarówno jako osoba tutaj blisko mieszkająca, jako i po prostu zwykły, zwykły obywatel tego regionu. Otóż ja jestem zainteresowany każdym rozszczelnieniem systemu partyjnego, tego morderczego duopolu PiSu i Platformy i każda osoba z prawicy, a, a, a pan Janusz jest tej prawicy i ideom prawicowym wierny od kilkudziesięciu lat. Otóż każda taka próba musi być przywitana przez takie osoby jak ja z radością. E, uważam, że duopol PiSu i Platformy szkodzi, e, szkodzi Polsce. Bardzo dobrze służy Platformie i PiSowi, ale politycy powinni walczyć o to, co jest dobre dla kraju, a nie co jest dobre dla swoich partii. E, więc ta próba, gdyby okazała się skuteczna, byłaby takim, takim początkiem małej rewolucji politycznej w oczekiwaniu na rewolucję większą, która pozwoli na zdystansowanie PiSu i Platformy przez inne formacje prawicowe, te, które mają trochę większy powód do nazywania się prawicowymi, dlatego że PiS i Platforma deklarują się jako prawicowe, natomiast z prawicowością mają mało wspólnego zarówno w kwestiach aksjologicznych, jak i w kwestiach ekonomicznych, patrząc na to, jak, jakie mają programy i jak rządzili. Ta decyzja również jest podyktowana taką osobistą sympatią dla pana Janusza, dlatego że pan Janusz od kilkudziesięciu lat propaguje idee prawicowe, z którymi ja nie zawsze, nie ze wszystkimi się zgadzam. Gdybym się zgadzał, byłbym członkiem, aplikowałbym, może nie wiem, czy by mnie przyjęto, ale aplikowałbym do Kongresu Prawicy. Natomiast ja jestem wiceprezesem partii, ale też chciałbym Państwu powiedzieć, że moje dzisiejsze poparcie dla pana Janusza jest moim prywatnym poparciem. To nie jest poparcie wiceprezesa partii, to jest poparcie Marka Migalskiego i bardzo proszę, żebyście Państwo też w ten sposób to przedstawiali. Ja nie mam, ja przedstawiłem taką informację o tym, że dzisiaj poprę pana Janusza, przedstawiłem zarówno na piątkowym prezydium zarządu P J N-u, jak i na sobotnim zarządzie P J N-u i to spotkało się z z, ze zrozumieniem, ale ustaliliśmy na moją zresztą prośbę o to, żeby to nie było poparcie całej partii, tylko że to jest moje indywidualne poparcie. Otóż pan Janusz, propagując tę ideę prawicowe, jest w tym wiarygodny. Znaczy, politycy mają tendencję do tego, że co wybory zmieniają swoje poglądy. Panu Januszowi jednego na pewno nie można zarzucić, to znaczy koniunkturalizmu. A czasami nawet jest tak, że ten pryncypializm ideowy uderza w, w jego skuteczność, co uważam nie jest wadą, ponieważ mamy za zbyt dużo polityków, którzy ponad pryncypialność przedkładają koniunkturalizm i akurat tutaj pan Janusz należy do tej wąskiej grupy osób, które są wierne swoim, swoim ideałom. Następnym powodem jest coś takiego, że trochę dokonałaby się taka klamra, czy gdyby udało się panu Januszowi Korwin-Mikke dostać się do parlamentu, to byłoby to dokładnie dwudziestą rocznicę tego, jak stamtąd odszedł. Bo, bo rzeczywiście w, w wyborach dziewięćdziesiątego trzeciego roku formacja pana Janusza nie dostała się do parlamentu i myślę, że to byłoby ciekawe, że po dwóch dekadach ten polityk wraca do parlamentu, ponieważ jestem głęboko przekonany, że zdynamizowałby dosyć senne obrady polskiego Senatu i jego obecność w parlamencie przysłużyłaby się Polsce i przysłużyłaby się debacie publicznej. Z tych powodów chciałbym wezwać mieszkańców okręgu siedemdziesiąt trzy do tego, żeby oddawali swoje głosy na pana Janusza Korwina-Mikke, dlatego że to będzie dobry wybór i myślę, że pan Janusz Korwin-Mikke będzie dobrym polskim senatorem. Życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że wyborcy posłuchają choć trochę tych moich rad, wsłuchają się w ich racjonalność i, i w niedzielę, zastanawiając się pomiędzy wyborem różnych partyjnych nominatów, ostatecznie oddadzą głos na, na pana Janusza. Dziękuję serdecznie.
Jeszcze buchę nie wiedziałem się schować. E, <clears throat> proszę Państwa, no wiadomo, że poglądy mam stałe, czego nie można powiedzieć o innych, o innych ludziach. Natomiast ja obserwuję z pewnym niepokojem, co się dzieje tutaj. Obserwuję tutaj, jak niektóre partie wydają tak na oko pięć razy więcej pieniędzy, niż dopuszcza to P K W i, i to oczywiście doniesienie do P K W tam, tam, tam leży. Ale bardziej mnie interesuje co innego. Interesuje mnie to, że na, na przykład było zebranie tej PiSu, no bardzo niewiele osób przyszło, ale na którym mówiono, że nie należy przyjmować euro. PiS wzywa, żeby nie, Polska nie przyjęła euro. Otóż chciałem przypomnieć, że traktat lizboński zobowiązuje Polskę do przyjęcia euro, a PiS głosowało za przyjęciem traktatu lizbońskiego i trzeba to sobie jasno powiedzieć. Ci ludzie po prostu zwyczajnie kłamią, wprowadzają ludzi w błąd, prawda? I przynajmniej, żeby teraz Jarosław Kaczyński powiedział, że to był błąd. I przynajmniej powiedział, że to był błąd. Że Lech Kaczyński nie powinien był podpisywać traktatu lizbońskiego, a ona powinien to powiedzieć. Jak tego nie powie, no to przepraszam bardzo, ale coś tu moim zdaniem nie jest, nie jest w porządku. Także to, to może tyle. Jak Państwo mają pytania, to bardzo proszę.
Adrian Korpeta, krótkie pytanie. Kto, czy ktoś zabiegał o to poparcie, czy pan Marek sam się zgłosił do pana Janusza, czy pan Janusz może się odezwał do pana Marka? Jak od tej kuchni to wyglądało?
Kuchenno-technologiczna Materia wygląda w ten sposób, że to ja wpadłem na ten pomysł. Znaczy to nie pan Janusz mnie molestował, nie prosił, nie naciskał, nie przymuszał gwałtem. To ja postanowiłem, że w związku z tym, że P J N nie wystawił tutaj swojego kandydata, no to powinniśmy, a przynajmniej ktoś od nas powinien poprzeć tego, którego poglądy są nam najbliższe. Jako jeszcze osoba mieszkająca od tego miejsca jakieś piętnaście kilometrów, postanowiłem, uznałem, że jestem najbardziej do tego rekomendowany i to była moja suwerenna decyzja. Zadzwoniłem do pana Janusza, powiedziałem, co on na to. To, co pan Janusz na to, to może on sam powie i w ten oto sposób jesteśmy tutaj przed państwem.
Ja tylko chciałem przypomnieć, że kiedy nas komisja wyborcza nie dopuściła do wyborów, przynajmniej po połowie okręgów nie dopuszczono do wyborów, to wtedy P J N biegała w muszkach na znak sympatii. Także.
Tak, rzeczywiście myśmy uznali tę decyzję za, za zupełnie niezrozumiałą, ponieważ wówczas kongres dopełnił wszystkich formalnych wniosków i, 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 i obowiązków i to nie była ich wina, że nie zostali zarejestrowani. Myśmy się wtedy zachowali w miarę przyzwoicie jak na politykę, to znaczy uznaliśmy, że co prawda to jest nasza konkurencja polityczna, ale kiedyś, znaczy, że dzisiaj spotyka to kongres, za parę lat może spotkać P J N i tutaj chodziło raczej o kwestię zasad i rzeczywiście wtedy mamy takie słynne zdjęcia z Pawłem Kowalem, gdzie jesteśmy w muszkach i to był taki gest, mówiliśmy wtedy, że wszyscy jesteśmy w tym dniu korwinistami. Więc, więc to, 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 to widać, że, że między tymi dwoma środowiskami jest jakaś tam w miarę sympatyczna chemia, bo to rzeczywiście przynajmniej w kilku obszarach się zgadzamy.
Jako poli...
O to samo chyba chcemy spytać, tak myślę, jako politolog.
Jeszcze, no właśnie, jak ocenia?
Jak pan ocenia realne szanse swojego kandydata? Jak pan w ogóle widzi te wybory okiem no, fachowca, prawda?
Znaczy, do dzisiaj uważałem, że szanse pana Janusza są e, wyrównane z innymi, ale po moim poparciu mam nadzieję, że, że gwałtownie wzrośnie to poparcie. A mówiąc poważnie, e, przy trzy, pięć, siedmiu procentowej frekwencji wszystko jest możliwe. Ja zresztą jako, jako lider kampanii internetowej P J N z ostatnich wyborów wymyśliłem hasło „Wszystko jest możliwe”. Więc myślę, że dzisiaj to hasło mogę na ten, na ten tydzień oddać Rybniczanom, Mikołowiczanom i mieszkańcom całego e, okręgu, bo rzeczywiście wszystko jest możliwe i wszystko jest w ich rękach. To znaczy my oczywiście sobie kalkulujemy, państwo jako dziennikarze, my jako politycy, kto ma większe szanse, kto ma mniejsze szanse, ale w niedzielę naprawdę wszystko jest możliwe. To wszystko zależy od tego, jakie te trzy, pięć czy siedem procent pójdzie i to jest akurat fajne. Znaczy, to jest urok tych wyborów, to jest urok takich wyborów uzupełniających, ponieważ tam naprawdę nie liczą się wielkie liczby, tylko tam naprawdę liczy się każdy głos i mniej liczy się przynależność partyjna, bardziej liczy się osobowość. Jeśli państwo weźmiecie pod uwagę osobowości, które startują, No to wyrazistości, właśnie owej osobistości trudno odmówić panu Januszowi. Znaczy, gdybym ja miał wybierać, to już państwo wiecie, i tak też myślę, że gdybym był po prostu zwy, zwyczajnym mieszkańcem tego regionu, to powiedział, kurczę, no może nie będę wybierał jakiegoś kolejnego no-name'a, albo kolejnego polityka, który przez wiele kadencji nic nie zrobił dla regionu i nic nie zrobił dla kraju, bo to jest istotniejsze, tylko może wybiorę kogoś, kto odróżnia się od nich. I to jeszcze in plus. Nawet ci, kto go nie lubią, niech na niego zagłosują i mu dadzą szansę. Niech powiedzą, no to co, tak pan przez dwadzieścia lat mówi o tym, co pan tam zrobi, no to niech pan wejdzie do, do parlamentu, niech pan pokaże. Czyli nawet wzywam tych, którzy nie lubią Janusza Korwin-Mikke do tego, żeby na niego zagłosowali, żeby sprawdzili, czy rzeczywiście jest wierny swoim ideałom i czy potrafi się przebić ze swoimi hasłami również w Senacie.
Jak pan Marek słusznie powiedział, to jest tak, że no, mamy do czynienia z człowiekiem, który mówi co innego i to głos Rybnika, Mikołowa i innych miejscowości będzie głosem dla Warszawy, że coś ludzie chcą jakiejś zmiany. Ba, w wielu partiach jest sporo ludzi, którzy z nami sympatyzują, nie tylko w P J N, ale i w P O, i w PiSie, i w S L D, proszę sobie wyobrazić, że są ludzie, którzy z nami sympatyzują. Na przykład w S L D, nie pamiętam, czy to pan Miller, czy pan Oleksy mówił, że, że panie Januszu, jak pan mówi, to ja pana rozumiem, pan nie zgadzam całkowicie, ale ja rozumiem, o co chodzi, pan mówi logicznie, spójnie, natomiast jak słucham kogoś z P O czy z PiSu, to jest lewica, prawica, prawda, jakiś bełkot słyszę tylko. Także nawet, nawet są lewicy tego typu, przynajmniej będą widzieli, co, co się mówi. I powtarzam jeszcze raz, to jest bardzo istotne, że całkiem możliwe, że głos Mikołowa Rybnika pokaże, że się spruje ta, ten duopol, on się rozpruje. Bo jak ci ludzie z tych partii zobaczą, że mówią prawdę, bo oni wiedzą, że ja mówię prawdę, prawda? Ale mówią, że my nie możemy na, tak mówić, no bo nie, na nas nie wybiorą. Proszę Państwa, jest kazus pana Cimoszew- Cimoszewicza, prawda? Gdyby powiedział prawdę, wsadził byłby z Icą i wyleciał z polityki na jakiś czas. No więc, yy, mówiąc prawdę, można wejść do, do Senatu, no to może zróbmy tę reformę wreszcie naprawdę. No, tacy ludzie tam są, naprawdę. Mogą być w obu tych partiach, mogą się zjednoczyć, nagle nie, niektórzy ludzie tak uważają. Różnie może się zdarzyć. To będzie bardzo ważny sygnał.